Cześć, z tej strony Patryk, to jest kanał Pogromcy Betów. Jest godzina 13, środa, dziś kolejne top 5 typów dnia. Zaczynamy od systemu 3 na 5, 100 zł, jak to zawsze na kanale. Zanim przejdziemy do głównego typowania, zerknijcie na nasze media społecznościowe oraz kliknijcie lajka oraz suba, żeby nie ominęły Was kolejne filmy na tym kanale, które codziennie o 13. Przypominam, że na grupie fajne nagrody w konkursach można sobie zgarnąć. Codziennie, praktycznie codziennie można znaleźć fajne konkursiki na mecze nie tylko piłki nożnej, ale i innych dyscyplin również. A jeżeli Was nie ma na grupie na Facebooku jeszcze, no to wystarczy odszukać post, odpowiedni post, wpisać tam nick SUPERBET i dwie dychy lecą do Was na konto dla nowego grupowicza. Także bardzo fajna sprawa. Tutaj wstawka na SUPERBET. I ja przypominam również jeszcze o innych promocjach, które przygotował SUPERBET. Zerknijcie sobie właśnie w zakładkę promocje. Przypominam o Superspinie, codziennie możecie wykręcać fajne bonusiki. Przypominam o codziennej innej promocji od SUPERBET. Na przykład na poniedziałek jest też Super Dzień, jest też SUPERBET na weekend, o którym wspomnę niedługo, przy okazji weekendu, co oczywiste, i wiele, wiele innych. Jeżeli chodzi o to, co działo się wczoraj, no to niestety znów się nie udało trafić chociażby trzech spotkań. Dziś kolejne 3 na 5, a więc zaczynajmy od pewniaczka. A jeżeli nie macie jeszcze konta na SUPERBET, to czekają na Was wielkie bonusy, gdy przy rejestracji użyjecie kodu PBVIP, wasz pierwszy depozyt do 50 zł zostanie podwojony, otrzymujesz freebet 34 zł, a przez cały tydzień chroni cię cashback do 500 zł. Link w opisie, zachęcamy do skorzystania z promocji. Pewniaczkiem na dziś jest spotkanie Ligi Ukraińskiej i od razu wspomnę, że dziś gra Dynamo Kijów. Wejdę sobie od razu w Ligę Ukraińską, bo nie znajdziecie tego na głównej stronie od razu w popularnych. No, Liga Ukraińska po prostu nie jest popularna, jeżeli chodzi o bukmacherów. <clears throat> Ukraina, tak jest. Dziś Dynamo Kijów zagra z Minaj. Mam nadzieję, że to się tak czyta, nie Minasz, jak Nicki Minaj. 1,10 na zwycięstwo gospodarzy, co nie dziwi, oczywiście Dynamo jest faworytem tego spotkania. No nie byłbym po prostu sobą, gdybym dał wam na przykład 1,10 na kurs na pewniaczka. Oczywiście podwyższymy go w ten sposób, że zagramy sobie zakład na pierwsza połowa mecz i że pierwszą połowę i cały mecz wygra Dynamo Kijów, a kurs na to to już 1,45, więc pasuje na pewniaczka. Tak zostawiamy. Co prawda nie wiadomo, w jakiej formie jest Dynamo Kijów ani Minaj, ale układ sił w ukraińskiej ekstraklasie pozwala sądzić i myśleć, że Dynamo Kijów raczej to spotkanie wygra. Przechodzimy do typu rozsądnego, a ten Puchar Ligi Angielskiej. Od razu sobie przejdźmy w zakładkę Anglia, tak jest, Puchar Ligi. No i mamy No i mamy mecz, w sumie to mamy 5 spotkań. Weźmiemy sobie dzisiaj dwa na nasz kupon, a zaczniemy od meczu Nottingham Forest Bradford. Nottingham Forest Championship, Bradford League 2. Jak wygląda układ sił, jeżeli chodzi o to spotkanie, to już chyba wiadomo. 1,75 na zwycięstwo gospodarzy w tym spotkaniu, 4,75 na zwycięstwo gości. Ewidentnym Nottingham Forest jest faworytem tego spotkania. Oczywiście w lidze, jak co roku, Nottingham się tam tuła między środkiem tabeli a dołem tabeli. No nie może wrócić na te piłkarskie salony. W tym momencie też również źle zaczęli ligę Championship, jeżeli chodzi o Nottingham, natomiast z drugoligowym Bradford powinni oni sobie poradzić. Zresztą, jeżeli chodzi o puchary, to Nottingham Forest zazwyczaj dochodzi tak do trzech, może czterech rund wyżej. Także myślę, że tutaj jak najbardziej kurs zadowalający. Zresztą chyba się zwiększył, bo wcześniej był, już wam powiem, ile tutaj mam ściągawkę, 1,75 na zwycięstwo Nottingham, 65 na zwycięstwo Nottingham. W tym momencie to 1,75 i taki kurs sobie tutaj weźmiemy, co nas oczywiście cieszy, ponieważ im wyższy kurs, tym lepiej oczywiście, tak? Tutaj to jest nasz typ rozsądny, no i przechodzimy od razu do typu 50 na 50. No i tak jak wspomniałem, jest to kolejny mecz Pucharu Ligi, a jest to mecz pomiędzy Queen's Park Rangers a Leyton Orient, a w sumie to na odwrót, bo gramy w Leyton. No i tak samo jak z Nottingham Forest, Queen's Park Rangers jest tutaj faworytem, mimo że gra na wyjeździe, może być troszeczkę ciężko. Kurs 1,95 pasuje nam do kursu 50 na 50, tak samo jak Nottingham Forest, Queen's Park Rangers nie zaczęło dobrze sezonu, tak samo jak Nottingham Forest, Queen's Park Rangers wciąż walczy o to, żeby wrócić na salony, ale to miejsce gdzieś w środku tabeli czy końcu tabeli z roku na rok w Championship się znajduje. Na tą chwilę uważam, że tą pierwszą rundę Pucharu Ligi powinni oni sobie przejść i poradzić. 1,95 na zwycięstwo właśnie Queen's Park Rangers z Londynu. No i przechodzimy teraz do takiego creme de la creme, jeżeli chodzi o te kursy. W ogóle dzisiejsze kursy to i tak są dość wysokie. Przechodzimy do kuponu typu egzotycznego i faktycznie tym typem egzotycznym jest. Zagramy sobie Copa Libertadores, która odbywa się dziś w nocy. Kolejna runda tych rozgrywek. No i tak, mamy mecz pomiędzy Atletico Mineiro a River Plate. Niedużo brakło, aby mielibyśmy hit, jeżeli chodzi o te rozgrywki, ponieważ w parze z Atletico Mineiro było Boca Juniors i gdyby Boca wygrało, mielibyśmy mecz Boca River Plate, a każdy wie, jak te mecze wyglądają, jeżeli chodzi o Amerykę Południową i kibicowanie. Na tą chwilę mamy Atletico Mineiro, który było na pierwszym miejscu w lidze brazylijskiej. Mamy też River Plate, który był na 14 w lidze argentyńskiej. Układ sił według mnie jest wyrównany, według bukmacherów nie. Już wam mówię, jak wyglądają kursy na to spotkanie. To spotkanie znajdziecie zresztą w super ofercie i tam są podwyższone kursy. River Plate, Atletico Mineiro 2-0 na River Plate i 4,50 na Atletico Mineiro. Patrząc na to, jak River Plate w poprzedniej rundzie miało problemy, żeby przejść swojego rywala i patrząc na to, kogo przeszło Atletico Mineiro i jak grają w ogóle w tym sezonie, pozwala mi to sądzić, że mogą oni z River Plate powalczyć. Dlatego chciałbym postawić tutaj z podpóreczką wygraną bądź remis gości. Kurs na to to 2-0, także uważam, że jest wart zagrania. No i tak sobie tutaj właśnie zostawiamy. No i przechodzimy do kolejnego kursu typ top, kurs top i dzisiaj to faktycznie jest kurs top, bo jest on dość wysoki. Nie mógłbym ominąć dzisiejszego głównego spotkania, które rozgrywa się na świecie. Jest to spotkanie pomiędzy oczywiście Chelsea a Villarreal. Jest to Super Puchar Europy. Chelsea zagra jako w roli faworyta, co nie może dziwić, natomiast ani Liga Hiszpańska, ani Liga Angielska jeszcze nie zaczęły swoich rozgrywek i nie wiadomo, jak zespoły są przygotowane i jak będą grać w następnym sezonie. Kto zagra w tym spotkaniu, też jest wielką niewiadomą. Kto wrócił już ze swoich urlopów, też nie wiemy. Natomiast patrząc na to, jak wyglądały ostatnie starcia drużyn o Superpuchar Europy, pozwala mi myśleć, że mecz będzie raczej wyrównany, żeby nie powiedzieć nudny. Mamy nadzieję, że nie. Zresztą ja bym chciał tutaj zatypować, że w regulaminowych 90 minutach zobaczymy remis 3,75. Taki jest kurs na remis i miejmy nadzieję, że jedna i druga drużyna nie zdoła przechylić szali na swoją stronę. Tak się prezentuje nasz kupon dzisiaj systemowy 3 na 5, 100 zł. I uwaga, chyba mamy rekord tutaj odcinka, 827 zł do wygrania. Jeżeli to by się nam sprawdziło, byłoby bardzo fajnie, no ale oczywiście 3 na 5 też jest spoko, po to gramy system. Postaw zakład i czekamy, aż się zazieleni. No i mecz konkursowy nie mógłby być inny. Chelsea kontra Villarreal, dokładny wynik wraz z minutą strzelenia pierwszego gola nickiem Superbet. Nieedytowany komentarz do rozpoczęcia spotkania. Czas start. Pierwsza osoba zgarnia 50 zł, a ja się z wami żegnam i widzimy się jutro o 13. Do widzenia, cześć zieloności.